Radowa dziedziczka, czyli biografia Ireny Joliot-Curie, to książka, która dla mnie jest bardzo ważna, ponieważ jest doskonałym uzupełnieniem historii życia Marii Skłodowskiej-Curie i jej męża Piotra Curie. Irena była starszą córką państwa Curie, która właściwie od wczesnych lat już wykazywała wielkie zainteresowania naukami ścisłymi. Była zafascynowana matematyką i fizyką. Znamy przepiękne listy, bardzo wzruszające, kiedy mała Irenka pisze w nich do matki, że rozwiązała jakieś zadanie matematyczne albo ma problem z tym zadaniem i prosi o radę. Postać niezwykła. Genialna naukowczyni, wspaniała chemiczka, doskonała fizyczka. Druga kobieta, która otrzymuje Nagrodę Nobla z chemii. Pierwszą oczywiście była jej matka, która otrzymała tą nagrodę w 1911 roku i wówczas w Sztokholmie towarzyszyła jej córka Irena. Co czuła, kiedy w 1935 roku pojechała odebrać nagrodę, którą przyznano jej za jej pracę, trudno sobie dzisiaj wyobrazić. Dla mnie Irena Joliot-Curie jest symbolem niezwykłej pasji i przede wszystkim finezji w pracach eksperymentalnych. Kluczowy eksperyment udowadniający istnienie radioizotopów sztucznie otrzymanych Irena Joliot-Curie wykonała w 2,5 minuty. Dzisiaj jest to właściwie niewykonalne. To jest wspaniała, finezyjna praca pokazująca, jak wielkim geniuszem była Irena Joliot-Curie. Promieniotwórczość sztuczna jest to zjawisko, które powstaje w wyniku otrzymywania z nieradioaktywnych pierwiastków radioaktywnych pierwiastków. A polega to, mówiąc bardzo skrótowo, na bombardowaniu pewnymi cząstkami ciała nieradioaktywnego, na przykład glinu, który staje się po pewnym czasie radioaktywny. To odkrycie dało nam bardzo szeroki wachlarz nowych możliwości, ponieważ otrzymano bardzo wiele różnych pierwiastków, właściwie mówiąc ściśle izotopów, czyli rodzajów pewnych pierwiastków, które nie występują w przyrodzie. Profesor Józef Hurwitz mówił, że sztuczna radioaktywność jest właściwie takim samym zjawiskiem jak naturalna radioaktywność, tyle że występuje w pierwiastkach, które nie występują w przyrodzie. Po prostu są otrzymywane w laboratoriach. Te pierwiastki oczywiście były wykorzystywane bardzo szeroko i do dzisiaj są w różnych aspektach medycznych. I ten właśnie wachlarz nowych możliwości przy otrzymywaniu tych pierwiastków umożliwił nam wejście na zupełnie nowe tory medycyny.